Dla pana informacji, e, jestem człowiekiem e, znanym z tego, że utrzymuję przyjazne stosunki, również z dziennikarzami, którzy koniecznie musicie to przegłosować. Złóżcie wniosek, bardzo proszę, żebyśmy mogli rozpatrzyć go na następnym posiedzeniu Sejmu. Wybierzecie nowego marszałka. Panie pośle Skalik, poczucie humoru, dobre relacje między ludźmi, uśmiech, to są te rzeczy, które w Sejmie mają miejsce. Jak pan chce się gdzieś doszukiwać spisków, to proszę naprawdę nie u mnie. A jeżeli pan chce wyrazić mi współczucie w związku z tym, co zaszło w pierwszej turze wyborów, księga kondolencyjna jest w moim gabinecie. Bardzo proszę z załącznikiem, jak to się mówi u nas na Podlasiu, z reklamówką. Jestem chętny pana przyjąć. Zwrócę się do pana czule i po nazwisku. Dziękuję, proszę usiąść. Ja wiem, że pan się tak boi o Władimira Putina, że musi pan wspomnieć o tym za każdym razem. Ja mam co do niego inne uczucia.
Polub, skomentuj, udostępnij.